Witajcie kochani w kolejnym odcinku Kariera w 10 minut. Dzisiaj z Pawłem Węgrzynem, projektantem mody, moi drodzy. Człowiek orkiestra, tak jak mówiłam, zajmujesz się tyloma rzeczami, że dzisiaj na temat Twojej kariery projektanta mody w międzyczasie <laughs> kariery medycznej. Skąd się to wzięło w Tobie?
Witam jeszcze raz bardzo serdecznie i dzięki za zaproszenie i ten poruszony temat. Skąd się to wzięło? To się wzięło masę lat temu. Ja właściwie jak udało mi się udzielić kilkunastu może wywiadów dotyczących tego, skąd się to wzięło, zawsze to podkreślam, że jest to już czteropokoleniowa tradycja rodzinna.
O!
I stąd się to wzięło. Moja babcia, która razem ze swoim ojcem jeszcze przed wojną, przed drugą wojną światową mieli swoją prywatną szkołę projektowania odzieży, kroju i szycia w Kielcach. Dużą szkołę, która kształciła nowych projektantów i nowych rzemieślników w kontekście kroju i szycia.
Mhm.
Ta historia skończyła się z chwilą nastania komuny, kiedy wszystko zostało odebrane.
Mhm.
Aczkolwiek no, moja babcia, mamy matka, była właściwie, można śmiało powiedzieć, tą pierwszą Polką certyfikowaną przez Paryską Akademię Mody. Więc stąd się to wzięło. Później, czyli i moja babcia, i wcześniej jej ojciec, później moja siostra, która również reprezentuje zawód medyczny, pracuje w Świętokrzyskim Centrum Onkologii, ale przez wiele lat była modelką współpracującą z polską modą i z Jerzym Antkowiakiem.
Mhm.
To jest końcówka lat 90.
Jerzy Antkowiak teraz będzie na Warsaw Fashion Week. On też tutaj współpracuje z CKZU.
Tak, będziemy podczas Warsaw Fashion Week razem z Jerzym Antkowiakiem i a propos tej postaci, jak zawsze słyszę, to się bardzo wzruszam, bo od ostatnich paru lat bardzo często media podkreślają, że jestem godnym następcą Jerzego Antkowiaka. Tutaj również takie mało skromne słowa. Zresztą po jednym z pokazów kilka lat temu, moich pokazów mody, podczas których uczestniczył również nasz guru polskiej mody, pan Jerzy Antkowiak, powiedział mi do ucha, że on faktycznie w mojej modzie widzi ducha polskiej mody. I to było chyba największym, który do tej pory usłyszałem komplementów, jeżeli chodzi o modę, którą tworzę. Więc to się wzięło od wiele, wiele pokoleń temu na dobrą sprawę.
Niesamowite.
Ja żyłem generalnie w otoczeniu artystycznym, bo rodzina ze strony mamy to rodzina o zacięciu artystycznym, bo to rodzina i muzyków. Mój dziadek, czyli mąż wspomnianej babci, był artystą, muzykiem i kompozytorem i zajmował się muzyką, więc A z drugiej strony mój tato był ekonomistą, więc umysł bardzo konkretny, bardzo policzalny, więc ja na dobrą sprawę w sobie mam taki trochę cząstkę genów tych artystycznych, a z drugiej strony tą cząstkę tych genów, nie chcę powiedzieć biznesowych, bo to dziwnie zabrzmi, ale takich mocno, mocno stąpających po ziemi.
No ale w projektowaniu też biznes jest potrzebny, trzeba umieć liczyć, umówmy się.
Trzeba umieć liczyć, trzeba znać się na marketingu.
Dokładnie.
A niestety młodym projektantom, o czym mówię im wprost w oczy, przez kilka edycji miałem tą przyjemność być jednym z jurorów międzynarodowego konkursu of Fashion dla młodych projektantów i tym szczególnie takim, którzy wyróżniali się umiejętnościami, talentem, mówiłem bardzo wprost, żeby zdecydowanie nie bujali w obłokach w swoim artyzmie, ale również żeby mocno stąpali po ziemi i uczyli się marketingu i tego, co to jest marketing, żeby potrafili sprzedać swój brand.
Tak. Co z tego, że jesteś dobry, jeżeli nie potrafisz się sprzedać?
Oczywiście, że tak, więc to jakby jest bardzo istotne. Więc wracając do zasadniczego pytania, czteropokoleniowa tradycja rodzinna, później współpraca z jednym z dużych bardzo światowych brandów modowych, a 7, nie, już prawie 10 lat temu decyzja o tym, żeby stworzyć własny brand modowy pod własną marką Węgrzyn Fashion, w odróżnieniu od Węgrzyn Pharma, zajmującą się tą firmą zajmującą się tą dziedziną farmaceutyczną. I te, no tak jak mówię, już to chyba z 10 lat temu było mój pierwszy pokaz mody pod brandem mojego nazwiska i uczestniczyło w nim, to do dzisiaj wiele osób wspomina, największa ilość fotoreporterów, jakich inni projektanci mody do tej pory nie widzieli, więc było to na pewno bardzo, bardzo, bardzo spektakularne.
Tak, bo bogata historia zrobiła robotę, tak?
Bardzo spektakularne, jak najbardziej tak, a byłem dosyć szybko zauważony też przez Polską Akademię Mody, czyli przez tych specjalistów, ekspertów, którzy zajmują się modą w kontekście merytorycznym, czyli profesorów uczelni artystycznych, modowych, bo Polska Akademia Mody jest no, taką organizacją, która zrzesza te osoby, które znają się na modzie i nie patrzą na projektanta przez pryzmat bycia celebrytą przez tego projektanta, tylko patrzą na to, co dane na umiejętności projektanta, więc wtedy, te parę lat temu znalazłem się dosyć wysoko w rankingu polskich projektantów, właśnie według Polskiej Akademii Mody.
I przyciągnęła. Tak, bo bardzo często to niestety tak jest.
Po kilku latach znalazłem się na pozycji pierwszej jako najlepszy polski projektant mody, a od półtora roku jestem, mówiąc też mało skromnie, wpisanym do Panteonu Polskiej Mody.
Obok takich nazwisk jak Teresa Rosati, Ewa Minge, Gosia Baczyńska, Jerzy Antkowiak i wiele, wiele innych znanych bardzo nazwisk z mody, więc poniekąd, jak to żartobliwie w Polskiej Akademii Mody się mówi, zostałem wpisany czy wrzucony już w tą ramę i zawieszony na ścianę, co wcale nie znaczy, że na niej wiszę, bo cały czas chcę pokazywać swoje nowe kolekcje. Kilka lat temu wprowadziłem na rynek, ładnych parę lat temu już, tak ten czas szybko leci, że już nie nadążam, wzory asymetryczne w klasycznej odzieży.
Mhm. Tak, garnitury odszyte rewelacyjnie.
Szczególnie garnitury, żakiety w formie asymetrycznej.
Mhm.
I to poniekąd było też taką trochę przeciwwagą dla mojej natury, bo ja mam naturę bardzo symetryczną. U mnie wszystko musi być symetryczne. Dom musi mieć schody po środku, na komodzie zegar musi stać na środku. Mam naturę symetryczną, więc jakby wtedy, mówiąc żartobliwie, w walce z tą swoją symetrycznością stwierdziłem, że w modzie zrobię asymetrię. Później okazało się, że był to strzał w dziesiątkę, bo to były pierwsze asymetryczne wzory w modzie światowej, nie tylko europejskiej.
Tak, a teraz jednak bądź co bądź wychodzą nawet garnitury, które nawet w domach prezydenckich czy królewskich są tak dość mocno przepychane, tak żeby to jednak nie była taka standardowa, sztampowa klasyka, tylko jednak coś takiego innego.
Dokładnie. Dokładnie, więc to był dobry pomysł, ale też mając wiedzę marketingową, biznesową, bardzo szybko te wzory opatentowałem i zastrzegłem po to, żeby, że tak powiem, to było takie bardzo moje, bo daje mi to dużą, takie poczucie, że jest to faktycznie moje.
No i bardzo mądrze. Mhm.
I wiem, że bardzo wielu projektantów naśladuje tą moją asymetrię i bardzo często spotykam się z pytaniami: Paweł, a jak reagujesz na to, jak widzisz u kogoś z projektantów też tą asymetrię? No, jak ja reaguję? No uśmiecham się, bo jeżeli ktoś coś zapożycza ode mnie, to znaczy, że mu się to podoba.
Bo to jest miłe, tak? Dokładnie.
A że byłem pierwszy, no nie chcę powiedzieć, się udało, ale no taki miałem pierwszy pomysł akurat taki i zacząłem go wdrażać, więc podczas tych zagranicznych pokazów mody jestem często wskazywany palcem, bo moje nazwisko Węgrzyn brzmi czasem po japońsku też w obcych językach, brzmienie ma takie dosyć dziwne.
No. Mhm. Tak, wypowiedzenie polskiego nazwiska, tak. Wielu połknęło język, nie?
Oczywiście, że tak, natomiast bardzo często dodałem to tak ten projektant od asymetrii, nie? I to już mi się też zaczęło podobać, że zostałem też poniekąd jakby wrzucony trochę w ten worek tych osób, które wniosły jakąś innowację do mody i bardzo się z tego cieszę, wręcz jestem dumny.
Ale powiedz mi, bo nie przypuszczam, żeby praca projektanta była tylko i wyłącznie usłana różami.
Jak to wygląda z punktu widzenia takiej ogólnej pracy? No bo jednak tak jak u Ciebie trzeba zazębić wiele czynników w jednym miejscu, czyli pracę medyczną, pracę związaną z wykładami, pracę trychologa, czas na zaprojektowanie tego wszystkiego, umówmy się, to nie jest 5 minut, tak? To trzeba siąść i te formy sensownie skroić. Od rysunku na kartce do przygotowania formy, którą będzie się dało racjonalnie zszyć, która na modelu czy modelce będzie wyglądała dobrze. Przygotowanie tego odszycia, jak widziałam na projektach, umówmy się, to jest odszyte dobrze. <laughs> Więc a mało takich projektów jest, gdzie mamy odzienie czy sylwetkę, która ładnie wygląda na modelce, jak zaczniemy oglądać to z bliska, to w zasadzie nie wiadomo, jak do tego podejść, jak to łapać, co mierdzi mnie niesamowicie u młodych projektantów.
Jest.
Ale przygotowanie tego wszystkiego, przygotowanie formy, zszycie tego wszystkiego, przygotowanie całego procesu szycia, szwalni, dopilnowanie tego wszystkiego, żeby jednak ta sylwetka była dokładnie taka, jak to, co sobie w głowie wymyśliłeś. To jest bardzo dużo pracy.
To jest bardzo dużo pracy, ale mając dużo obowiązków i będąc osobą dość usystematyzowaną, konkretną, jak już coś robię, to po prostu robię. Ja sobie też trochę ułatwiam w pewien sposób zadanie.
Mhm.
Ja nie bujam w obłokach, ja nie tworzę projektów skrojonych z piór i z dmuchawcy, a później biegam po hurtowniach i szukam tkaniny, która się składa z tych piórek dmuchawca. Ja sobie ułatwiam zadanie. Najpierw wpada mi w rękę tkanina. Jeżeli jakaś tkanina mi się spodoba w taki czy w inny sposób, ja od razu mam wizję z tego, co może być z tej tkaniny. I wtedy jak już mam tkaninę na bazie próbki, czyli już mam surowiec do tego produktu, wtedy późną nocą, kiedy jest cisza, jest tylko lampka i biurko, najpierw sobie robię taki szkic, taki ogólny szkic, jaką mam wizję dla danego garnituru, nie wiem, żakietu, czy sukni, czy sukni ślubnej, różnie.
Tak. Mhm.
Oczywiście kreślę, gumką ścieram i wtedy, kiedy już mam ten szkic w takiej ostatecznej formie i wtedy, kiedy mam go komuś pokazać, to oczywiście muszę zrobić to od nowa i zrobić właściwą kreską na bazie umiejętności manualnych, które gdzieś tam również nigdy się nie uczyłem rysunku, po prostu to mam. Rysuję i wtedy
Czasami tak jest, dokładnie.
mogę to pokazać. I później tempo działania, czyli substrat już mam materiał, już mam wzór, już wiem, jak to ma wyglądać.
Po babci umiejętności do formy.
Zdecydowanie tak, można to tak bardzo, myślę, że cały czas nade mną czuwa.
Myślę, że nie jeden raz po rękach od niej dostałeś.
I wtedy coś to powstaje dosyć szybko. Tutaj może teraz zaskoczę tym, co powiem w odniesieniu do Warsaw Fashion Week, który będzie już 6 września i mój pokaz w głównej gali finałowej.
Nie wiem, czy przed, czy po panu Jerzym Antkowiaku, ale to będzie ta sama gala. Na tą chwilę Wam zdradzę, możemy zobaczyć, który jest dzisiaj, a 6 wrzesień jest za chwilę. Na razie moje projekty są na kartce papieru i jestem w trakcie wybierania tkanin do tych projektów, a właściwie dostosowania projektów do tych tkanin i zostanie może 2 tygodnie na to, żeby tą kolekcję skończyć.
Okej. To będzie kolekcja damska, męska?
To będzie kolekcja mieszana damsko-męska.
Mhm.
Ją nazwę, tak jak zwykle je nazywam, The Best Of, czyli będę chciał pokazać podczas tego ważnego wydarzenia w Fashion Weeku w Warszawie, będę chciał pokazać takie pełne spektrum mojej mody, czyli począwszy od mody od kikiry przez prêt-à-porter i pełne stylizacje, jak to jest w przypadku moich pokazów mody, czyli w moich projektach modelka i modele będą wychodzić ubrani od stóp do głów, czyli bo również zajmuję się projektowaniem nakryć głowy, więc no, nakrycia głowy będą zwieńczeniem wszystkich moich projektów, będą i kostiumy, i żakiety, i garnitury, kapelusze, toczki i również chcę zaskoczyć, mam nadzieję,
I to wszystko jest na papierze.
no może 3 rzeczy już są, ale reszta jest na papierze.
Super.
I będę chciał zaskoczyć moją propozycją również sukni ślubnej, takiej dosyć kontrowersyjnej, ale tutaj nie chcę zbyt wielu zdradzać, bo ja lubię zaskakiwać na moich pokazach.
To będzie niespodzianka.
Podczas jednego z pokazów moich, który był podczas finałowej Gali of Fashion, zaskoczyłem widownię maseczkami, które odnosiły się do COVID-u, wykonanymi z tiulu i również kapeluszami, które poniekąd nawiązywały do przyłbic, które stosowane były w erze covidowej. Cały pokaz mody rozpoczynał się od ciemnych strojów, jakby w nawiązaniu do tej mrocznego dosyć czasu covidowego, a im bliżej końca, im bliżej finału, tym życie nabierało barw i tymi barwami pokaz był zakończony, więc ja zawsze staram się, żeby oprócz takiego spektaklu pokazu mody pod moją marką Węgrzyn Fashion, żeby było też jakieś przesłanie. I myślę, że teraz podczas Warsaw Fashion Week przesłanie również będzie. Aktualnie jest w trakcie przygotowywania muzyka pod ten pokaz, bo staram się podczas swoich pokazów mieć oryginalną muzykę.
Mhm.
Tutaj mam nadzieję też uda mi się oglądających zaskoczyć też oprawą muzyczną tego pokazu.
Kiedy znajdujesz inaczej, co motywuje Cię albo co daje Ci energię do tego wszystkiego, do Bo że jesteś zorganizowany, to już wiemy, ale jednak mimo wszystko musi być coś takiego, co napędza cię do tak intensywnej pracy. Ja wiem, jeżeli robimy rzeczy, które lubimy, to to nie jest praca, tak? To jest taka samonapędzająca się maszyna, ale każda maszyna w pewnym momencie jednak ma taki czas, kiedy jesteśmy zwyczajnie zmęczeni, a czasami też, przypuszczam, zdarzają się takie chwile, gdzie nawet sama grupa tak zwanych hejterów, trolli, czy generalnie ta grupa, która może, ja się śmieję, że nasi najwierniejsi fani, czyli właśnie ci wszyscy hejterzy, no czasami pójdą o krok za daleko, kiedy jednak zazwyczaj, kiedy się nie czyta komentarzy, mamy taki dzień, gdzie za dużo informacji takich negatywnych do nas dotrze i to wszystko sprawia, że przestajemy mieć ochotę na cokolwiek. Co jest takim motorem napędowym dla Ciebie jako projektanta, co mimo wszystko pozwala Ci przejść do przodu?
Bardzo silna chęć motywowania innych. Jakiś czas temu dołączyłem do kampanii Nie hejtuję, motywuję i staram się pokazywać ludziom, że chcieć znaczy móc. I sam jestem chyba przykładem na to, że faktycznie jak się ma określony jasno cel, jak chce się zostawić po sobie kiedyś w życiu dużo śladów, takich namacalnych, czyli nie chce się zmarnować żadnej godziny dnia. To mnie najbardziej motywuje, bo wtedy, kiedy będzie nam dane odejść stąd,
Fajnie by było napisać na nagrobku, krótko było, ale fajnie.
krótko było albo fajnie, ale fajnie, dokładnie tak. To mnie chyba najbardziej motywuje do tego, żeby pokazać, udowodnić innym, że można. I też to znów muszę powiedzieć, zabrzmi bardzo mało skromnie, ale taką mam naturę. Po to, żeby pokazywać innym, że można, po to, żeby ich motywować do działań, po to, żeby pokazywać, że każdy w życiu ma swoje przeszkody, każdy ma jakieś problemy.
No nic nie przychodzi od tak po prostu.
I nie ma co narzekać, tylko trzeba szukać rozwiązań, które nam z tym pomogą. Pewnie, że czasem człowiek ma wszystkiego dosyć, jest zmęczony i jakieś tam choroby również człowiekiem targają. Czasem się one bardziej uaktywniają, czasem się wyciszają, więc takie dni są dużo gorsze. Ci, którzy mnie dobrze znają, to wiedzą, jak nic nie dzieje się specjalnego na Instagramie czy na Facebooku, to coś tam u tego Pawła Węgrzyna może nie tak, a czy oczy ma mniejsze, czy ma większe, czy ma bardziej niebieskie, czy mniej niebieskie, to wtedy wiadomo, że jest coś. Ja generalnie nie dzielę się troskami, nie lubię tego robić.
To jest bez sensu.
Rzadko, rzadko to się zdarza, bo jednak wolę, żeby mnie postrzegano jako osobę dowcipną i żartobliwą, niż zmagającą się z własnymi problemami.
Ja nienawidzę stwierdzenia, wszystko będzie dobrze. Ja wiem, że będzie dobrze, więc nie mam potrzeby dzielenia się tym, że coś jest nie tak.
Znaczy musi być dobrze, oczywiście, że musi być dobrze, bo nie ma wyjścia, bo nie ma wyjścia.
Musi być dobrze, tak? Tylko muszę się zastanowić, co zrobić, żeby było dobrze, kiedy jest źle, tak?
Więc ta motywacja chyba najbardziej, znaczy motywowanie innych tym, aspektem, w którym działam, nie? I też często się spotykam, nawet przykład sprzed paru miesięcy, kiedy po jednym z moich wykładów i szkoleń w szpitalu, czyli na dosyć bardzo poważne nawet tematy związane z leczeniem bólu i tam unikanie leków opioidowych, poważne bardzo tematy, jedna z pani ordynator do mnie dochodzi, mówi: przepraszam panie doktorze, muszę pana o coś zapytać. Tak, no, bardzo proszę, nie? Tylko sobie pomyślałem, czemu po wykładzie nie pytała, ale niech pyta. Ona mówi: wie pan co, no muszę się pana zapytać, bo tak wczoraj z córką moją rozmawiałam, że będzie ciekawy wykład znów doktora Węgrzyna, bo już jakby była na kilku moich wykładach, a moja córka mówi, jak doktora Węgrzyna, bo jej córka okazało się, że jest influencerką, którą nie kojarzyłem z pseudonimu jej, bo influencerzy często mają swoje pseudonimy.
Tak.
I zapyta, jak to Paweł Węgrzyn, przecież to jest projektant, polski projektant mody i to taki, no, taki konkretny.
Konkretny.
No i pokazała moje zdjęcie na Instagramie. A pani doktor mówi, ale to ten sam. No i skończyło się to tym, że pani doktor chciała, żebym postawił kropkę nad i, czy ja to ja. Ja mówię, tak, to ja, pani doktor, tylko dzisiaj
No tak. Dziś jestem lekarzem, a jutro będę projektował.
jestem w tej roli, a projektantem będę po tej pracy. Więc no, takie rzeczy są no, bardzo miłe, a z drugiej strony pokazują, jak różne środowiska są w stanie człowieka zaszufladkować.
Tak.
I jednak pewnym szokiem jest to, że można łączyć konkretny zawód medyczno-farmaceutyczny, a z drugiej strony można być projektantem, czyli no, jednak mieć...
Jak to mówią dzieci, robisz coś takiego fancy.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Więc no, to jest miłe, zaskakujące. Marketingowo się też przydaje, bo nie ma drugiego projektanta, takiego z tego, co już wiem, który równocześnie robi jakby dwie kompletne rzeczy w swoim życiu i mu to w miarę wychodzi. I
Zapytam z ciekawości, masz takie zboczenie, bo ja się na tym łapię, ubolewam nad tym, ale się łapię. Pracujesz z kimś, widzisz coś na skórze, coś z włosami i zaczynasz poza konkursem doradzać.
łapię się na tym bardzo często, nawet bardzo często. Ja uważam, że o wszystkim można powiedzieć, jeżeli trzeba powiedzieć, bo nie zawsze trzeba, ale
Tak. Nie ma, często nie ma to sensu, ale czasami wręcz trzeba, tak.
jeżeli widzę, że trzeba, no to wtedy muszę umiejętnie dobrać słowa, bo jednak sztuką jest też komunikacja.
Tak.
To jak mówimy. Ja mogę powiedzieć najgorszą rzecz, ale muszę wiedzieć, jak ją powiedzieć. Jeżeli jest to osoba mnie bliska i ci, którzy mnie dobrze znają, nie wiem, moja rodzina najbliższa, wszyscy wiedzą, że ja jestem osobą, która mówi to, co ma w głowie generalnie. Ja po co krężną drogą?
Też tak mam.
Przynajmniej jest to jasne i transparentne, tak? Natomiast jeżeli chodzi o ludzi dalszych mi, którzy mnie nie znają, to ja muszę być bardzo dużym dyplomatą, po to, żeby od razu ktoś mnie nie wrzucił w worek albo, nie wiem, albo mądrali, albo bufona, albo takiego, który się mądrzy, więc muszę umiejętnie dobierać słów do tego, żeby przekazać to, co chcę przekazać.
Dokładnie. Którzy mnie nie znają lepiej, dokładnie.
Więc no, komunikacja jest na pewno też pewnego typu sztuką i warto o to zadbać i warto to doskonalić.
Co powiedziałbyś młodym projektantom, którzy zaczynają swoją drogę, modelkom, projektantom, którzy wchodzą w ten świat, który jest już przepompowany, tak? Który właśnie jest bardziej instagramowy, mniej konkretny, bardziej taki przerysowany, którym wydaje się, że rzeczywiście połączenie takiej trochę niejakości z kontrowersją da im otwartą drogę do bycia rzeczywiście dobrej klasy projektantem. Nie jednopokazowym, nie jednosezonowym, tylko takim dobrej klasy projektantem, który rzeczywiście będzie szanowany na międzynarodowych rynkach modowych. Co przekazałbyś takiemu młodemu człowiekowi, który wchodzi na drogę modową, żeby nie spalił się po pierwszych dwóch sezonach?
Najpierw bym zadał pytanie, czy chcę być projektantem, czy kreatorem mody, bo jest to różnica.
No właśnie.
Jeżeli chcę być projektantem, a projektant to dla mnie, w moim odczuciu, w mojej nomenklaturze, projektantem jest się odtwórczym, bo można sobie zapożyczać różne elementy, czy projektować zgodnie z trendami, a trendy wyznaczają kreatorzy.
Kreatorzy.
Więc pytanie i w zależności od tego, jaką odpowiedź usłyszę, to wiem, na ile ktoś sobie wysoko stawia poprzeczkę. To jest jakby pierwsza rzecz. Czy chcesz być projektantem, czy kreatorem? To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia bardzo istotna. Mniej znaczy więcej. Czyli jeżeli chcesz się czymś wyróżnić, chcesz kreować jakiś nowy trend i przełożyć to na kartkę papieru, a później na przygotowane ubranie docelowo, skrojone, odszyte, dobrze odszyte, bo jakość jest jednak bardzo ważna, kwestia jakości materiałów, składu tych materiałów itd., itd.
O tak.
Zwracam uwagę też na to, żeby materiały jednak miały tą komponentę materiałów prozdrowotnych. No tu się odzywa ta moja medyczna natura, więc to jest też, czyli oddychających materiałów, to jest też mega, mega istotne.
Mhm.
I mniej znaczy więcej, to znaczy jeżeli kreuję oryginalną formę, nie wiem, wpadłem na jakiś nowy pomysł, to staram się bazować na tym trendzie, ale nie urozmaicać tego różnymi detalami. Nie wiem, strzelam teraz, wpadłem parę lat temu, ktoś wpadł na pomysł nie tyle oversize'owej mody, bo ona była wiele lat temu też w modzie, w trendach, ale bardzo szerokich ramion.
Mhm.
No to jeżeli już idę w kierunku tych szerokich ramion i buduję swój brand w oparciu o tą estetykę w danym sezonie, to nie ubarwiam tego falbankami i
Tak, bo robi się kakofonia.
innym zbytkiem, dokładnie. Więc ja uważam, że mniej znaczy więcej. Nie? To stare powiedzenie, mniej znaczy więcej, czyli no, czysta forma, tak zwana czysta forma, czyli odzież z klasą, czyli Ja nieraz prostym językiem, bo zdarzyło mi się robić kilka warsztatów takich dla zainteresowanych modą, nie dla projektantów.
Mhm.
No i też była mowa o tym, jak modelować sylwetkę odzieżą, żeby nie było widać, nie wiem, nadmiernych bioder, nie wiem, brzucha i tak dalej, i tak dalej.
Jakby symetryzować sylwetkę w zależności od tego, z czym mamy do czynienia.
Jak kształtować i kolorem, i formą.
Mhm.
Więc prosta rzecz, jak mówię o tym, żeby była prosta forma, to najprościej, co do kobiet mogę powiedzieć, to najbezpieczniej jest to, że jeżeli mam odzież, garderobę, outfit danego dnia składający się z dwóch elementów, nie wiem, spodni i bluzki, albo bluzki i spódnicy, i boję się, żeby nie było tutaj jakiegoś błędu, no to wtedy jeden z tych elementów daję w kolorze monochromatycznym, bez wzorów, nie? Jeden kolor, a drugi element daję wzorzysty. I wtedy jakby uniknięcie tego tak zwanego złego smaku jest maksymalne, prawda? Czyli uważam, że im mniej znaczy więcej, jeszcze raz podkreślę, czyli jeżeli w odzieży bawię się formą, to nie bawię się wtedy wzorem, jakąś tam wypukłością tkaniny, czy tymi tkaninami 3D, tylko pokazuję formę. Jeżeli forma jest, że tak powiem, bardzo uboga, w cudzysłowie mówiąc, czyli prosta forma, to wtedy mogę się pobawić i wzorem, i kolorem, i fakturą danego materiału. Czyli po prostu, żeby to zrównoważyć, bo jak obserwuję u młodych projektantów, tych, którzy debiutują po szkołach projektowania odzieży, nie tylko podczas konkursów fashion, to widzę, że bardzo często młodzi ludzie wręcz na siłę chcą być zauważeni. I tam w tej modzie widać wszystko. W jednej sylwetce widać kompletnie wszystko.
Tak, ale to idzie troszeczkę tak. Ale zauważ, że oni to robią troszeczkę na modłę tego, co robią celebryci, których celebrytów pamiętamy? Nie tego, który... Czy właśnie, no, to szkoda, że to nie jest artysta, tylko celebryta. No ale nie pamiętamy tych, którzy są utalentowani, tylko tych, którzy wyskoczą z kotletem na galę.
No tak, no tak.
Prawda? Nie pamiętamy tego, który ma rewelacyjny wokal i ma coś kreatywnego do powiedzenia, tylko tego, który wyskoczy w stroju zdmuchanego balonu. No więc oni troszeczkę też idą w tym kierunku, tak.
Idą trochę w tym kierunku, po to, żeby być zapamiętanym, ale jest teraz pytanie, czy ja będę zapamiętany w jednym sezonie, czy zostanę w głowach na wiele sezonów.
Tylko zauważ, żeby być zapamiętanym na lata, to musisz na to ciężko i długo pracować. Nie zrobisz tego w jeden sezon.
No, taka prawda.
Musisz to zrobić ciężką, wytrwałą pracą i ciężko i wytrwale utwierdzać ludzi w tym, że to, co robisz, robisz dobrze.
Nigdy w życiu.
I za 5, 6, 7 lat wrócą do ciebie i powiedzą, że tak, ten robi to dobrze.
Bo to jest to, co powiedziałem, mniej znaczy więcej.
Tak.
Więc jeżeli ktoś nie znajduje na tyle czasu, żeby bardzo często tworzyć nowe kolekcje, to niech ich robi mniej. Ale niech to będzie wysmakowane, niech to będzie oryginalne, niech to będzie utożsamiane z danym brandem i w ten sposób będzie zapamiętywane, tak? Bo niestety, o czym też rozmawialiśmy, jakość odzieży Szczególnie, nie mówię o tej zarzucanej polski rynek przez sieciówki, ale mówię też w kontekście młodych projektantów, jakość odszycia jest bardzo, bardzo słaba, a tutaj jest ważna i tkanina, ważny jest, że tak powiem, i samo odszycie, i krój, całość.
Tak.
To wszystko składa się na wizerunek
Tak, wiesz, jeżeli wydaję jakąś kwotę pieniędzy na strój od projektanta, to oczekuję, że wytrzyma lata. Ja lubię takie ciuchy, gdzie mam jakiś smaczek, który mam wiele marynarek, które mają po 12-13 lat i one dalej wyglądają bardzo dobrze.
i wyglądają bardzo dobrze.
Tak, i
Więc no, kwestia to jest panem Jerzym Antkowiakiem też podczas ostatniej ubiegłorocznej, z tego co pamiętam, gali polskiej mody, siedzieliśmy obok siebie i tak komentowaliśmy projektantów, którzy mieli swoje kolekcje. No i bardzo dużą uwagę zwracaliśmy na jakość. I pan Jerzy mówi, zobacz tu, zobacz tu. Ja mówię, no właśnie widzę. Mówi, no, zwracamy na to uwagę, bo faktycznie wszystko, jeżeli już człowiek coś robi, to jest też jakby zgodne z moją naturą, jeżeli już się podejmuje zrobienia czegoś, to powinienem nie starać się, ale powinienem zrobić to naprawdę dobrze, po to, żeby mieć satysfakcję, sam własną satysfakcję i również, żeby...
że nawet jeżeli ktoś cię wytyka, to wiesz o tym, że nie ma racji.
Znaczy, ja jestem osobą, do której przemawiają argumenty. Ja nie mówię, że nie jestem nieomylny, natomiast starajmy się robić wszystko dobrze. Nie na łapu capu, nie na chwilę, nie na moment, tylko starajmy się to zrobić dobrze, bo jeżeli po swoim życiu mamy tu pozostawić jakiś ślad, to zostawmy ten ślad dobrym.
Dziękuję Ci bardzo i tym pozytywnym akcentem skończymy naszą rozmowę, moi drodzy.
Dziękuję bardzo.
Temat rzeka, moglibyśmy tak cały dzień. Dziękuję Wam serdecznie i dziękuję Ci za poświęcony czas.
Ja również dziękuję uprzejmie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.